Wy mnie teraz nie widzicie, ale ja widzę Was. I za moment zobaczycie mnie, ponieważ jestem uzbrojony. No nie, jednak <laughs> mnie nie zobaczycie, ponieważ mój, jak to się nazywa? Mój gimbal się wziął i rozładował. Dobra, słuchajcie, wyłączę go. Już Wam opowiadam. Mam nadzieję, że słyszycie ten helikopter, który lata nad moim lasem, choć nie uzyskał zgody. Dobra, słuchajcie, opowiadam, co mam ciekawego do opowiedzenia. Po pierwsze chciałem powiedzieć, że strasznie dawno się nie widzieliśmy i ubolewam oczywiście z tego powodu, bo lubię z Wami się widzieć i lubię, gdy Wy mnie widzicie, no ale nie zawsze jest tak, jak można chcieć, żeby było. W międzyczasie od pamiętnego filmu z Ustki, który linkuję na górze, w międzyczasie byłem, słuchajcie, w Cieleśnicy. Zrobiliśmy pilotażowy taki edycję, zrobiliśmy pilotażową edycję warsztatów inspirowanych MOC, czyli seminarium Miracles of Capital doktora Wonga i powiem Wam, że wyszło absolutnie jedwabiście. Firmy członkowskie, znaczy firmy biorące udział w tym seminarium, no to nie był jakiś tam mega turbo największy biznes możliwy w Polsce jeszcze, ale to były firmy robiące po 30-40 milionów obrotu. No i wszyscy są generalnie zachwyceni. Już z tego robią się projekty takie w przód, więc bardzo mi się to podoba i cieszę się. I też cieszę się z tego, co usłyszałem, że po kilku lekcjach, słuchajcie, usłyszałem, że bardzo dobrze, że wciskałem pauzę w wykładzie i omawiałem niektóre niuanse swoimi słowami, ponieważ to sprawiło, że było to bardziej zrozumiałe, bardziej bliższe polskiej rzeczywistości, więc no, to nie tylko było tak, że prawda, włączałem play i stop, ale też wniosłem, no i jak wydaje się, istotną wartość w to wydarzenie. No i z tego się bardzo cieszę. Oprócz tego, jak pewnie wiecie, miał też miejsce salon biznesu w Gdańsku. No i kurczę, muszę powiedzieć, że naprawdę odkryliśmy chyba najlepszą, najfajniejszą miejscówę na biforki, więc high five dla ekipy Cigarro Ligero Lounge w Gdańsku. Super Nie, przepraszam, nie Cigaro Ligero, tylko Cigaro Lounge w Gdańsku. Epickie w ogóle opowiedzenie o wszystkich aspektach konsumowanych specyfików. Po Biforku był salon, świetne prelekcje, między innymi fajnie, bo Piotr Ślązak, którego znacie z kawiarza, w końcu opowiedział swoją historię życia. No i powiem Wam, że to było coś genialnego. Wiele osób po raz pierwszy usłyszało o nieznanych faktach z jego biografii, ale oprócz tego też Piotr postarał się ze swojego doświadczenia wyabstrahować kilka nieoczywistych lekcji. No i powiem Wam, było to coś odkrywczego. Naprawdę bardzo fajne, takie prowokatywne tezy postawił. Było to wartościowe. Chłopaki z Dajami, których znacie z kilku filmów, też byli, opowiadali o firmie. Marta Woźny-Tomczak o swojej exit strategy szefa. No i Przemek Antas, którego też znacie z mojego kanału. No, powiem Wam, że takie statystyki odnośnie sporów sądowych przedstawił, które dają dużo do myślenia, jeśli chodzi o taki styk przedsiębiorca a urzędy skarbowe i ogólnie urzędnicy. Więc było to bardzo, bardzo, bardzo wartościowe wydarzenie. Cieszę się i pozdrawiam wszystkich, których tam spotkałem na biforku, na afterku, na afterku po afterku i po raz pierwszy w życiu, wyobraźcie sobie, z hotelu szedłem do Gdańsk Oliwa PKP. No i wyobraźcie sobie, że GPS poprowadził mnie przez sklep. Wyobraźcie sobie, że przeszedłem ścieżkę od zaplecza przez sklep warzywny aż do peronu. Dzięki temu i tylko dzięki temu zdążyłem na pociąg, bo kilkanaście sekund po moim wejściu pociąg odjechał. Dziękuję panu z warzywniaka, że mnie przepuścił, bo mimo że powiedział, że dobrze, że mamy w sobotę, bo jak w tygodniu chłopaki widzą coś takiego, to wyjmują noże. <laughs> Więc nie wiem, czy kogoś z was GPS kiedyś prowadził na dworzec przez sklep warzywny. Mnie tak i to było fajne doświadczenie. Na koniec obiecaną myśl. Myśl jest taka, słuchajcie, przeglądałem swoje notatki do filmów na YouTube, które zamierzam nagrywać i znalazłem taką notatkę z jednej z książek, które sobie czytałem, że był taki czas przed odkryciem Ameryki, że Z definicji marynarze starali się nie odpływać za daleko brzegów. Dlaczego? No bo mieli obawę, że jak odpłyną za daleko, to najzwyczajniej w świecie spadną z krawędzi ziemi. No bo jeżeli ziemia jest płaska, to abstrahując od tego, czy ma kształt dysku, żółwia, czy ma kształt stołu, czy ma jakikolwiek inny kształt, no to gdzieś ma swoją krawędź, po przepłynięciu której po prostu spada się w przestrzeń. Zwróćcie uwagę, jaki to jest ciekawy przykład takiej tezy, którą pewien amerykański pisarz sformułował, mówiąc, że idee mają konsekwencje. Można to rozszerzyć, że mindset ma konsekwencje. Jeżeli uważasz, że świat wygląda tak i tak, no to działasz według tego. I to mi się zgrywa, słuchajcie, z doktorem Wongiem, który w pewnym momencie na MOC opowiada o tym, że większość z nas nie osiąga sukcesów takich jak Elon Musk czy Bill Gates. Oczywiście może też dlatego, że iluś tam kompetencji czy geniuszu nie mamy, ale bardzo duża część nieosiągniętych przez ludzi sukcesów bierze się stąd, że nawet nie ośmielili się pomyśleć, że taki sukces, taki cel mógłby być ich udziałem. I to jest rzeczywiście bardzo ważne. To nie jest jakieś takie coachingowe pierdololo, że mindset ma znaczenie, więc zmień mindset, nawet gdy nie masz co do michy włożyć, no bo to naprawdę jest tak, że ramy naszego działania ogranicza, stanowi to, co myślimy o sobie samych, o świecie, o innych ludziach. I jeżeli marynarz miał takie wyobrażenie, jakie miał, to absolutnie racjonalną strategią było to, żeby się nie zapuszczać za daleko, bo po prostu chodziło tu o życie i koniec, kropka. Unikał pewnych ryzyk, nie podejmował pewnych przedsięwzięć, ponieważ ramy intelektualne jego świata były takie, jakie przed chwilą opowiedziałem. Co z tego wynika? No, z tego wynika to, że warto poszerzać swoją wiedzę, warto konfrontować swoje osobiste doświadczenia z doświadczeniami innych, najlepiej z doświadczeniami tych, którzy odnieśli od nas większe sukcesy albo kilkukrotnie odnieśli sukcesy, jakie my byśmy chcieli odnieść. I dopiero wtedy warto się brać za ocenianie, czy coś jest niemożliwe, czy możliwe. Jak to mówi dr Wong, everything happens twice. Once in your mind, then in reality. Żeby zrealizować jakiś plan, najpierw musisz go wymyślić, inaczej możesz być pewien, że nie wydarzy się w rzeczywistości ani razu. I z tym chciałem Was zostawić. Gorąco pozdrawiam z mojego lasu. Wznawiam w ten sposób moje spacery leśne. Dziś już jestem drugi raz. Powiem Wam, że to, jakie rozmowy dziś się w tym lesie odbyły i to, jakie fajne rzeczy z tego wynikną, jest po prostu niesamowite. Na ostatnie 30 sekund, jak zawsze, pokażę Wam troszkę mego lasu, a na ekranie pojawią się rekomendacje filmowe z kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie dać lajka i zostawić komentarza, a jeśli Wam się podoba, także i subskrypcji.